Dzień dobry, panie i panowie. Mamy go, my.
Sprawca śmiertelnego postrzelenia Charliego Kirka został zatrzymany w mniej niż 2 dni po ataku na Uniwersytecie Utah Valley. Porozmawiamy z prywatnym detektywem, aby przeanalizować wszystkie kluczowe dowody, które według śledczych zostały zebrane do tej pory, w tym nagrania z monitoringu, odzyskaną strzelbę, dziwne grawerowane łuski oraz wiadomości, które według śledczych podejrzany wysłał do swojego współlokatora. Witamy w Sidebar, prezentowanym przez Law and Crime. Nazywam się Jesse Weber. Ważny nagłówek. Złapali go w mniej niż 36 godzin po zastrzeleniu Charliego Kirka na wydarzeniu w Utah. Władze informują, że podejrzany mężczyzna jest już w areszcie. Jeśli słyszysz o tym pierwszy raz, oto skrót sprawy. To rozeszło się wszędzie. Byłbym zaskoczony, gdybyś nie słyszał. Mówimy o Charlim Kirku, 31-letnim współzałożycielu Turning Point Stany Zjednoczone Ameryki, żonatym ojcu dwójki dzieci i jednym z czołowych konserwatywnych głosów w internecie. Został zastrzelony i zabity 10 września podczas wizyty w ramach trasy po uczelniach na Utah Valley University w Orem. Na tym kampusie zebrało się około 3000 osób. Istnieje nagranie z tego zdarzenia. Jest niepokojące. Pokazuje Kirka pod zadaszeniem, otoczonego przez ochronę i metalowe barierki, gdy ktoś z tłumu zapytał go o przemoc z użyciem broni. I kilka sekund później rozlega się pojedynczy strzał. Kula trafia Kirka w szyję. Upada, gdy ludzie krzyczą i rzucają się do ucieczki. A Kirk został przewieziony do pobliskiego szpitala, ale stwierdzono jego zgon. Władze sądzą, że strzelec strzelił z dachu budynku oddalonego o 150-200 yardów. Następnie przechodzimy do teraźniejszości. Dziś rano gubernator Spencer Cox wygłosił oświadczenie.
Dzień dobry, panie i panowie. Mamy go? Wieczorem 11 września członek rodziny Tylera Robinsona skontaktował się z przyjacielem rodziny, który przekazał informację biuru szeryfa hrabstwa Washington, że Robinson wyznał im lub zasugerował, że popełnił to zdarzenie. Ta informacja została przekazana do biura szeryfa hrabstwa Utah oraz śledczym z Utah Valley University. Informację przekazano także FBI. Śledczy przejrzeli dodatkowe nagrania z monitoringu UVU i zidentyfikowali Robinsona, który przybył na kampus UVU szarym Dodge Challengerem około godziny 8:29 rano 10 września, gdzie na nagraniu widać go w zwykłej bordowej koszulce, jasnych szortach, czarnej czapce z białym logo i jasnych butach. Kiedy śledczy spotkali Robinsona osobiście w hrabstwie Washington 12 września we wczesnych godzinach porannych, zauważyli, że miał na sobie ubrania zgodne z tymi z nagrań z monitoringu.
Omówmy podejrzanego. 22-letni Tyler Robinson został aresztowany 11 września pod zarzutem morderstwa kwalifikowanego, posiadania broni oraz utrudniania postępowania. Władze twierdzą, że to rodzina poinformowała organy ścigania po tym, jak przyznał się lub zasugerował, że to on jest odpowiedzialny.
Dyrektor FBI Kash Patel poinformował, że Robinson został zatrzymany 33 godziny po zabójstwie. Oto co o nim wiadomo. Dorastał w Waszyngtonie, w stanie Utah. Potwierdzono, że Tyler Robinson studiował jeden semestr na Uniwersytecie Stanowym Utah jesienią 2021 roku. Był prawdopodobnie studentem inżynierii, możliwe, że miał urlop dziekański. Rodzina twierdzi, że jego poglądy polityczne bardzo się zradykalizowały i szczególnie krytykował Charliego Kirka, zarzucając mu szerzenie nienawiści. A dowody? O tym właśnie chcemy teraz porozmawiać. Dowody, które śledczy przedstawili do tej pory. Dużo tego. Zaraz się tym zajmiemy. Najpierw, by przeanalizować dotychczasowe informacje, zapraszam prywatnego detektywa Ashtona Paka. Dziękuję za czas, Ashton. Miło cię widzieć.
Dziękuję za ponowne zaproszenie.
Na ile realistyczne jest to, że władze były w stanie zidentyfikować i zatrzymać tego podejrzanego w mniej niż 36 godzin, biorąc pod uwagę ten atak? To, o czym mówimy. Geografię, liczbę osób, okoliczności. Czy to pana zaskakuje? Czy to po prostu wydaje się po prostu świetną robotą policji, jeśli mnie pan pyta?
To dobra robota policji. Szczerze byłem zaskoczony, że nie złapali go wcześniej. Myślę, że może już go zidentyfikowali i po prostu pracowali nad ustaleniem jego fizycznego miejsca pobytu. Wie pan, gdzie się właściwie ukrywał? Wie pan, szacunek dla jego ojca. Z tego co wiem, emerytowany funkcjonariusz służb nadal dotrzymywał przysięgi, mimo że musiał wydać własnego syna. Ale myślę, że wie pan, wszyscy agenci FBI, wszyscy śledczy z Homeland Security, lokalni i stanowi policjanci, policja uniwersytecka, którzy tam byli i prowadzili działania, żeby znaleźć tego faceta, to prawdopodobnie bardzo solidna praca zespołowa policji z Utah.
Od początku śledzimy tę sprawę dzięki niesamowitemu wsparciu naszego sponsora, Morgana i Morgana. To największa kancelaria odszkodowawcza w Ameryce z ponad 1000 prawników. Są tak duzi, bo często wygrywają. Odzyskali ponad 25 miliardów dolarów dla ponad 500 tysięcy klientów. Pomyślcie o tym. W ostatnich miesiącach klient na Florydzie dostał 12 milionów dolarów, a ubezpieczyciel w Pensylwanii oferował tylko 350 tysięcy dolarów. Klient dostał 26 milionów dolarów, czyli 40 razy więcej niż oferowane przez ubezpieczyciela. 650 tysięcy dolarów. Kolejny klient w Pensylwanii otrzymał 29 milionów dolarów, choć proponowano mu jedynie 500 tysięcy. Nawet jeśli uważasz, że twoja sprawa nie jest warta milionów, warto rozpocząć roszczenie i walczyć o swoje. Morgan i Morgan. To bardzo proste. Roszczenie złożysz z telefonu w kilku kliknięciach. Jeśli jesteś poszkodowany, rozpocznij roszczenie na forthepeople.com PlayLC Sidebar, kliknij link poniżej lub zeskanuj kod QR.
Podczas wczorajszej pierwszej konferencji prasowej poinformowali, że mają nagranie z monitoringu, ale nie zamierzają go jeszcze udostępniać. Tego samego dnia udostępnili zdjęcie osoby, którą się interesują, a potem obejrzeliśmy nagranie z dachu. Wiesz, muszę sobie wyobrazić, że to pomogło. Zakładam, że otrzymali wiele wskazówek i ludzie prawdopodobnie kogoś takiego szukali. Tak było w sprawie Mangione.
Tak, to dość specyficzna, choć nie całkiem odosobniona część kraju, z bardzo zżytą społecznością w Utah. Myślę, że większość ludzi tam się zna, więc publikacja zdjęć i nagrań jest oczywista. Ktoś tam prawdopodobnie zobaczył je i natychmiast skontaktował się z organami ścigania, żeby poinformować, kim jest ta osoba.
Czy wiesz, dlaczego mogło być opóźnienie w natychmiastowym opublikowaniu tego, jeśli już to mieli? I nie jestem do końca pewien, co się wtedy działo, ale zastanawiałem się, czy nie było niechęci do natychmiastowego udostępnienia nagrania, bo już wtedy w mediach społecznościowych pojawiały się fałszywe oskarżenia wobec pewnych osób i może nie chcieli, żeby ludzie zaczęli panikować. Ale z drugiej strony, czy nie potrzebujesz pomocy społeczeństwa?
Tak, to delikatna granica, po której musi się poruszać policja. Jako emerytowany funkcjonariusz policji świetnie było móc przekazywać społeczeństwu informacje, które wiedzieliśmy, że pomogą w sprawie, ale jednocześnie musieliśmy zachować integralność postępowania prokuratorskiego. Myślę, że to, co tutaj mamy, to wiesz, era clickbaitu na Twitterze albo X, w zależności od tego, jak to nazywasz. Wszyscy chcą mieć newsa. Wszyscy chcą móc powiedzieć, że jako pierwsi opublikowali informację o strzelcu. A potem po prostu te wydarzenia, te tragiczne incydenty są w danym momencie tak chaotyczne. Wszystko jest bardzo emocjonalne. Dla organów ścigania, gdy pasta już wyszła z tubki, nie da się jej cofnąć. Początkowo byli raczej niechętni, by ujawniać zawartość nagrań. Ale w miarę jak śledztwo postępowało w kolejnych dniach po tym ataku, tak, musieli oprzeć się na tym monitoringu wideo i tych zdjęciach.
Z perspektywy śledczego, czy wyzwaniem przy publicznym wydarzeniu z wieloma nagraniami i świadkami jest prowadzenie dochodzenia? Jakie są wyzwania związane z interpretacją tego wszystkiego, gdy mamy do czynienia z zatłoczonym, publicznym wydarzeniem, podczas którego dochodzi do ataku?
Cóż, możemy omówić kwestie związane z gromadzeniem dowodów, to co nazywamy działaniami po ataku lub po fakcie. Chcę zapytać, gdzie była obecność służb porządkowych w tej społeczności na tym uniwersytecie? Gdzie byli kontrsnajperzy, czy oceniono miejsce? Możemy o tym rozmawiać, ale ostatecznie masz nagrania wideo i ludzi nagrywających, które teraz musisz zabezpieczyć jako dowód. To jest wyzwanie dla organów ścigania. Tutaj mogą wkroczyć federalni i FBI, wiesz, uruchomić ten duży, wieloterabajtowy dysk twardy, który może przechowywać tysiące filmów i zdjęć.
Tu właśnie pomocne jest wsparcie FBI i agentów federalnych, choć to na pewno wyzwanie. W tym chaosie trudno mi wyobrazić sobie pierwsze śledztwo, gdy próbowano połączyć wszystko, by znaleźć podejrzanego.
Stąd chcę więc razem przejrzeć dowody, zaczynając od nagrania wideo. FBI udostępniło nie tylko zdjęcia, ale też nagranie z monitoringu. Daje nam to bardzo wyraźny obraz ucieczki potencjalnego strzelca. Na nagraniu widać postać ubraną od stóp do głów na czarno, biegnącą po dachu UVU tuż po strzale, który zabił Charliego Kirka. I ta osoba biegnie do krawędzi budynku. Zawisa na chwilę, zeskakuje na ziemię i znika w kierunku pobliskiego zalesionego terenu. I ten szczegół ma znaczenie, ponieważ niedaleko tego miejsca śledczy później znaleźli to, co nazwali wysokiej mocy, karabinem powtarzalnym owiniętym w ręcznik. Obok niego leżały te dziwne grawerowane łuski, które dziś opisał gubernator Cox. Zaraz do nich przejdziemy. Ashton, na podstawie twojego doświadczenia, jak trudne jest przygotowanie ucieczki po dachu? Jak na tym nagraniu? To znaczy przede wszystkim wydaje się, że to było zdecydowanie zaplanowane, prawda? Wiedzieć, gdzie się ustawić, a potem tak uciec, jest naprawdę niepokojące.
Myślę, że sprawca prawdopodobnie polega na chaosie, który powstał w momencie, gdy pan Kirk został zastrzelony i na tej reakcji, więc wszystkie oczy są na to skierowane. Wiesz, ludzie skupiają się tylko na miejscu zbrodni. Były początkowe doniesienia, ludzie krzyczeli i wrzeszczeli na mężczyznę w tłumie, którego uważali za strzelca. Widzieliśmy coś podobnego, kiedy prezydent Trump prawie został zamordowany w Pensylwanii. Chaos tamtej chwili. Na szczęście, oczywiście, wiesz, kontrsnajperzy, Secret Service zdołali unieszkodliwić tego strzelca. Nie dziwi mnie, że ten facet uciekł w ten sposób. Martwi mnie tylko, jak się tam w ogóle dostał. Czemu nie było tam funkcjonariuszy organów ścigania lub ochrony, którzy by to zauważyli i zareagowali? Dron lecący nad wydarzeniem mógłby to zauważyć. To mógł być twój zespół kontrsnajperski dla organów ścigania lub prywatnej ochrony? Więc wiesz, jestem pewien, że kiedy pojawi się raport po akcji, ten młody człowiek przeprowadził wcześniej obserwację operacyjną. Nie zdziwi mnie, jeśli pojawi się nagranie, na którym w tygodniach czy dniach przed zdarzeniem robi próbę generalną, wchodzi na dach, sprawdza, ile to zajmuje czasu. FBI nie ujawni tych informacji, bo będą częścią aktu oskarżenia. I dopóki to nie wyjdzie na jaw w sądzie, miną miesiące, może nawet rok, więc nie dziwi mnie, że udało mu się uciec.
Tak, potwierdzili, że monitoring pokazuje liczne miejsca, w których był oraz czas jego pojawienia się na kampusie. Więc porównujesz to z opisem. I muszę przyznać, że to naprawdę mocny dowód, delikatnie mówiąc. I wiesz, myślę, że poruszasz kilka ciekawych kwestii, bo wcześniej mówiłem o tym, czy rzeczywiście brakowało tam zabezpieczeń. Dlaczego było tam tylko tylu funkcjonariuszy UVU, czy mieli wsparcie lokalnej policji, czy nie? Miał tylko prywatną ochronę. Wiem o pewnej koordynacji, ale czy również brakowało zabezpieczeń?
Strzelec, wiesz, na tym zewnętrznym perymetrze. Chcę porozmawiać o karabinie. Masz karabin, podobno znaleziony owinięty w ręcznik. Co to według ciebie oznacza? Mam na myśli porzucenie tej broni w tym miejscu, co ci to mówi, i owinięcie jej w ręcznik?
Cóż, jeśli jesteś złym facetem i przewidujesz, że możesz zostać zatrzymany przez organy ścigania, próbujesz uciec, a niekoniecznie wdawać się w konfrontację z policją. Zazwyczaj widzimy aktywnych strzelców, którzy albo popełniają samobójstwo po starciu z policją, albo wdają się w wymianę ognia z funkcjonariuszami i pozwalają, by to oni zakończyli ich życie, czyli tak zwane samobójstwo przez policjanta. Ale tutaj widzisz faceta, który wyraźnie próbuje uciec, próbuje oddzielić się od broni palnej. To jest trochę klasyczne. Gdyby został zatrzymany dalej, może zdjąłby ubrania, w których go widziano, a funkcjonariusz policji mógłby nie wiedzieć, że to był twój strzelec, bo nie miałby przy sobie broni. Nie ma na sobie zgłoszonego wcześniej całkowicie czarnego ubrania. To sugeruje, że mogła tu być premedytacja i on to zaplanował. Jeśli owinął to w ręcznik, może po prostu chciał to ukryć. Może wtedy nie zostałoby to tak szybko zauważone. Może próbował usunąć DNA i odciski palców, by móc w sądzie powiedzieć: nie ma moich odcisków na tej broni, nie ma DNA? Ale wątpię, żeby tak było, bo dzięki dzisiejszej technologii DNA dotykowego będziemy w stanie powiązać tę broń z przestępstwem i z nim. Więc wiesz, to oczywiście wyjdzie na jaw podczas procesu sądowego. Tak, wyrzucenie broni palnej to klasyczny element ucieczki.
Po prostu. To takie dziwne, bo musisz sobie wyobrazić, że wiedziałeś, że zostanie to znalezione. Wiesz, rozumiem cię, jeśli chodzi o sposoby pozbycia się tego. Wiesz, pozbycia się tego i próby usunięcia swoich odcisków, albo może numer seryjny został w jakiś sposób zniszczony i być może nie da się go już namierzyć. Ale wydaje się, że ten poziom planowania przed tym, a potem to, co było później, wyglądało na niechlujne.
Tak. I znowu ten młody człowiek jest, no, młody, kora mózgowa nie jest jeszcze w pełni rozwinięta.
Zakładając, że to on dostał.
Jeśli nasz podejrzany w areszcie jest sprawcą, wszystko trzeba będzie udowodnić w sądzie, będzie miał swoje prawa. Ma konstytucyjne prawa, stanie przed sędzią i ławą przysięgłych, będzie miał obrońcę oraz cały aparat amerykańskiego wymiaru sprawiedliwości. Ostatecznie, wiesz, no zawsze mówię przy takich atakach, zwłaszcza jeśli chodzi o radykalną ideologię ludzi, którzy mają skłonności do przemocy z powodu jakiejś urazy. Czasami to nie jest żadna wielka filozofia. Nie doszukuj się w tym niczego. To młody chłopak pewnie nie zastanawiał się długo i pomyślał, że może będzie miał szczęście i karabin nie zostanie znaleziony.
Masz teraz rzekome przyznanie się do winy, które jeśli zostanie uznane przez sąd i ławę przysięgłych, ma ogromne znaczenie. Gubernator Cox powiedział, że Robinson rzekomo przyznał się lub zasugerował to podczas rozmowy z rodziną. Jego ojciec rozpoznał go na zdjęciach opublikowanych przez FBI i namawiał, by sam zgłosił się na policję. Jeśli to prawda, zastanawiam się, czy to nie wynika z presji otoczenia Ashton oraz z wieku. Czy to często się zdarza? Często to widzisz? Rzekomo popełniasz ohydną zbrodnię znaną na całym świecie. Ogromny rozgłos. Zaskoczyło cię to? To było szczere przyznanie się do winy.
Nie, to wcale mnie nie dziwi. Myślę, że ludzie chcą opowiedzieć swoją historię. Ludzie chcą, osobiście uważam, wiesz, i to jest moje osobiste zdanie, po prostu pobieżnie przeglądając informacje z internetu, myślę, że ten młody człowiek teraz staje się w centrum uwagi. Jest w centrum zainteresowania. Zawsze mówiłem, że uważam, iż wielu z tych sprawców strzelanin, masowych zabójstw, sytuacji z aktywnym strzelcem desperacko szuka uwagi. Czują się jak przegrani, nie są w niczym dobrzy, ale przynajmniej w tym mogą być dobrzy. Myślę, że to kwestia psychologii chwili. Bierzesz pod uwagę ideologię, proces radykalizacji.
Porozmawiajmy o tym, ponieważ pojawiło się wiele teorii na temat tego, co mogło się wydarzyć. Oprócz rzekomego przyznania się do winy, śledczy twierdzą, że rodzina zauważyła u niego w ostatnich latach zmianę zachowania. Stał się bardziej polityczny i wspominał Charliego Kirka. Podczas rozmowy z współlokatorem Robinsona, detektywi poznali jeszcze bardziej niepokojące szczegóły. Oto co powiedział gubernator Cox.
Śledczy przesłuchali tego współlokatora, który stwierdził, że jego współlokator, czyli Robinson, zażartował na Discordzie. Śledczy zapytali, czy udostępni wiadomości z Discorda. Otworzył aplikację i pokazał śledczym kilka wiadomości, pozwalając im robić zdjęcia ekranu podczas ich wyświetlania przez współlokatora Robinsona. Te zdjęcia przedstawiały różne wiadomości, w tym treść rozmów między kontaktem w telefonie o nazwie Tyler z ikoną emoji, a urządzeniem współlokatora Robinsona. Treść tych wiadomości obejmowała informacje od kontaktu Tyler, w których była mowa o potrzebie odebrania karabinu z miejsca ukrycia, pozostawieniu karabinu w krzakach, wiadomości dotyczące obserwowania miejsca, gdzie karabin został zostawiony oraz wiadomość o pozostawieniu karabinu owiniętego w ręcznik.
Ashton oczywiście, prokuratorzy zwykle nie muszą udowadniać motywów w większości przestępstw. Nie muszą tego udowadniać, szczególnie w tym przypadku, ale to pomaga wyjaśnić historię i dlaczego ktoś mógł to zrobić. Często trudno zajrzeć w czyjś umysł. Ale muszę powiedzieć, że sposób, w jaki Charlie Kirk został zabity, gdzie został zabity i kiedy został zabity, na podstawie tych zarzutów pana Robinsona, to w pewnym sensie ma sens.
Cóż, może rzeczywiście tak jest. Ostateczny motyw, dlaczego ktoś robi to, co robi, tak łatwo jest przedstawić to jako czarno-biały problem, jako coś zero-jedynkowego. Był antyprawicowy, był taki, był owaki, miał określone poglądy polityczne i dlatego to zrobił. Psychologicznie wciąż nie wiemy, dlaczego ten młody człowiek tak postąpił. Może tego nie rozumieć, ale wykorzystuje motywację polityczną, by usprawiedliwić swoje działania. Więc może być tak, nawet myślałem o tym, wiesz, wielu z tych młodych mężczyzn, młodych strzelców w tym wieku, czy to jest kwestia choroby psychicznej, czy to jest początek paranoidalnej schizofrenii, która czasami może ujawnić się w wieku od 20 do 25 lat. Czy to jest tak, czy on w głębi duszy zazdrościł Charliemu Kirkowi? Charlie Kirk uosabiał to, co prawica widzi jako uprzywilejowanego, przystojnego Amerykanina, żonatego, z dzieckiem, rodziną, potrafiącego debatować i radzić sobie wśród przeciwników. Motywy jego działań pozostają jednak niejasne. Aby nas zbyć jako sprawę polityczną, mógł użyć polityki i jej radykalizacji dla usprawiedliwienia. Ale dopóki nie zostanie przeprowadzona ocena psychologiczna, co może potrwać jeszcze kilka miesięcy, nie wiedzieć tego.
On może... To ciekawe, że o tym mówisz, bo byłem na CrimeConie, gdzie prowadziliśmy panel o Mangionim. Rozmawialiśmy m.in. Mimecin, czy naprawdę był zdenerwowany i wyrażał opinię o branży ubezpieczeń zdrowotnych, czy chciał kogoś zabić i tylko szukał usprawiedliwienia. Oczywiście zakładając, że jest niewinny, dopóki nie udowodni mu się winy, ale jeśli założyć, że to zrobił, czy to było coś, nad czym warto się zastanowić? Jedna rzecz, na którą ludzie mogą zwracać uwagę, kiedy rozmawiamy o tym, czy pan Robinson naprawdę popełnił to przestępstwo, to jak rodzina lub przyjaciele mają sobie z tym poradzić? Przecież nie da się czegoś takiego przewidzieć, ale co im powiedzieć? Ciągle prowadzisz śledztwa w takich sprawach. Czy to było do przewidzenia?
To trudne. Z czasem wszystko wydaje się oczywiste. Nawet nie potrafię sobie wyobrazić, przez co przechodzą członkowie rodzin, wiesz, nie tylko rodziny ofiar, ale też rodzina tego młodego człowieka, którego życie właśnie się skończyło. Jeśli nie kara śmierci, to grozi mu dożywocie, wiesz, do końca życia, aż umrze. Jestem pewien, że dla tych rodzin była to bardzo trudna decyzja. Uważam, że zasługują na uznanie za właściwą decyzję, gdy zadzwonili na policję i przekazali, co wiedzą. Ostatecznie postąpili właściwie. To zżyta religijna społeczność w Utah, więc może to miało wpływ na ich decyzję, żeby doradzać rządowi, co się dzieje. Więc to jest tych trudnych sytuacji.
Jedna z Te wiadomości do współlokatora, dotyczące współlokatora, są trochę mylące. Opisują odzyskanie i ukrycie strzelby, obserwację okolicy oraz przygotowanie broni.
Dlaczego to udokumentowano? Przecież to także mocny dowód.
Tak, to mocny dowód. Wygląda, jakby grał w grę komputerową strzelankę z perspektywy pierwszej osoby, wykonując różne misje. Więc nie jestem pewien, czy to właśnie dzieje się w jego głowie. Tak naprawdę nie czytałem nic na temat tego, co działo się z współlokatorem. Słyszałem różne rzeczy, wiesz, ale zostawię to. Z perspektywy czasu wszystko wydaje się oczywiste. Jesteś na studiach, masz 20 kilka lat. Większość tych 20-letnich dzieciaków nie wie, że trzeba zadzwonić na policję. Hej, myślę, że mój współlokator ma objawy paranoidalnej schizofrenii. Oni jednak nie są psychologami ani psychiatrami. Sprawdźmy, czy to tylko ignorancja współlokatora, czy może spisek. Wiesz, zawsze coś jest spiskiem w internecie. Zwykle nie wierzę w teorie spiskowe.
Mam materiał o teoriach śmierci Charliego Kirka. Pojawi się w weekend, ale na razie to odłóżmy. Wracając do karabinu, gdy funkcjonariusze prześledzili drogę sprawcy, poza kampus znaleźli ukryty wśród drzew powtarzalny karabin Mauser. Był owinięty ciemnym ręcznikiem, ale to nie tylko broń rzucała się w oczy. Obok niej leżało kilka łusek. Śledczy twierdzą, że na części z nich celowo wygrawerowano dziwaczne wiadomości. Oto wypowiedź gubernatora Coxa.
Wiem, że pojawiły się spekulacje dotyczące napisów na tych łuskach po nabojach. I wierzę, że to również mamy. I teraz się tym z wami podzielę. Obszar na północ od Campus Drive Road, gdzie przeszedł podejrzany, widzieliście częściowo na nagraniu opublikowanym wczoraj. To trawiasty teren z drzewami na obrzeżach kampusu UWU. Śledczy odkryli karabin z zamkiem ślizgowym owinięty w ciemny ręcznik. Ustalono, że karabin to Mauser model 98306 kaliber 3006 karabin z zamkiem ślizgowym. Na karabinie zamontowano lunetę. Śledczy zauważyli napisy wygrawerowane na łuskach znalezionych przy karabinie. Napisy na wystrzelonej łusce brzmiały Notices, Bulges, wielkie litery, owo. Co oznacza ten znak zapytania? Napisy na trzech niewystrzelonych łuskach brzmiały Hej, faszysto i łap. Symbol strzałki w górę, strzałka w prawo, symbol I oraz trzy strzałki w dół. Na drugiej niewystrzelonej łusce widniał napis O bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao. Na trzeciej łusce był napis Jeśli to czytasz, jesteś gejem LMAO.
Dobrze, Ashtonie, z punktu widzenia śledczego, z perspektywy antyterrorystycznej, co z tego wynosisz? Z tych grawerunków.
Cóż, tutaj uważam, że podejrzany wiedział, że zostanie odnaleziony. To jest on, znowu, mogę być częścią tej historii, jestem głównym bohaterem, mogę odegrać tę rolę i jestem w centrum.
Czy istnieje możliwość, że on planuje wystrzelić przynajmniej jeden z tych pocisków? Gdy zostaną odzyskane od Charliego Kirka lub innej osoby, wiadomości będzie można odnaleźć.
To jest absolutnie możliwe, zdecydowanie. Ale znowu, myślę, że ten facet, wiesz, postrzega siebie jako przegranego. Teraz może być w centrum uwagi. Widzę to w tylu przypadkach masowych zabójstw, w sytuacjach z aktywnym strzelcem. Znowu chcemy powiedzieć, że to lewica, prawica, firmy ubezpieczeniowe, winimy prezesów. Ostatecznie to są zagubieni młodzi mężczyźni, którzy chcą być w centrum uwagi. I myślę, że kiedy zostawiasz naboje z napisami, żeby zostały znalezione przez organy ścigania, to jesteś ty. Odgrywasz tę rolę, jakbyś uczestniczył w grze fabularnej na żywo.
Odstawiasz to na bok. Z punktu widzenia prawnika, z punktu widzenia prokuratora, oni by argumentowali, że to pokazuje premedytację. Poświęcenie czasu na grawer i konkretne wiadomości to już premedytacja. Dobrze, porozmawiajmy o ubraniu i o tym, czego dowiedzieliśmy się na temat tego, co podejrzany miał na sobie przed i po strzelaninie. Śledczy twierdzą, że Robinson faktycznie próbował się tego dnia przebrać.
Kiedy po raz pierwszy zauważono go na kampusie, miał na sobie inne ubrania, potem przebrał się na dachu, a następnie w pewnym momencie znowu zmienił ubranie. Także kiedy został zatrzymany, kiedy go aresztowano, ubranie zgadzało się z tym, które miał na sobie przed strzelaniną tutaj na UBU.
Robinsona podobno widziano rano na kampusie w bordowym t-shircie, jasnych szortach, czarnej czapce i tenisówkach. A kiedy funkcjonariusze znaleźli go później, wciąż miał na sobie ubrania odpowiadające temu opisowi. Więc Ashton to znowu kolejny kluczowy dowód identyfikacyjny.
Tak, absolutnie. To pokazuje premedytację, pokazuje planowanie, pokazuje złą wolę i zamiar. Ma na sobie ubrania, wiesz, ta koszulka ma patriotyczny symbol i patriotyczne przesłanie. Dla mnie to tak, jakbym wtapiała się w otoczenie. Wiesz, nie chciałbyś wszędzie nosić fioletowych włosów i mieć przekłutej twarzy. I to będzie się wyróżniać w tej społeczności, w tym miejscu. Więc on założy coś, co wtopi się w otoczenie. Myślę, że tak. Zakładanie i zdejmowanie przebrania świadczy o zaplanowaniu.
Dlaczego po prostu nie przebrać się w zupełnie trzeci, inny strój? Chodzi mi o to, że noszenie tego, co uchwycił monitoring, wydaje się dziwne.
Dwudziestokilkuletni chłopak może nie planował tego dokładnie. To przypomina odgrywanie ról z filmików. Może nie miał innych ubrań.
To dopiero początek. Wciąż musimy omówić wiele kwestii w tej sprawie. To początek dowodów, które zobaczysz w tej sprawie. Wiemy, że jest przetrzymywany pod określonymi zarzutami. Nie sądzę, by w chwili nagrania był oficjalnie oskarżony, ale zarzut zabójstwa ze szczególnym okrucieństwem jest rozważany. Będziemy nadal obserwować, jakie dowody pojawią się przeciwko tej osobie. Dziękuję Ashton Pack za poświęcony czas.
Dziękuję za zaproszenie.
W porządku, wszyscy. To wszystko, co mamy dla Was na dziś w Sidebar. Bardzo dziękujemy za to, że byliście z nami. Prosimy o subskrypcję na YouTube, Apple Podcasts, Spotify lub innych platformach. Śledźcie mnie na Instagramie lub X. Jestem Jesse Weber. Do zobaczenia!